Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego, mimo iż czujesz, że masz wyższy cel, finanse wciąż stanowią dla ciebie nieustanną walkę? To jest prawie ironiczne, prawda? Ludzie o tak głębokiej duchowości, mający szczególną więź ze wszechświatem, często znajdują się w pułapce wiru materialnego ubóstwa. Być może nawet zadałeś sobie pytanie, jeśli jestem jednym z wybranych, jeśli jestem przeznaczony do czegoś wielkiego, dlaczego tak się czuję? Dlaczego pieniądze wydają się mnie unikać, podczas gdy inni zdobywają je bez wysiłku? Dziś rozwiążemy zagadkę, którą niewielu odważy się zgłębić. Dlaczego wybrani borykają się z tak wieloma trudnościami finansowymi? Przyjrzyjmy się bliżej, w jaki sposób duchowość, prawa wszechświata i twój własny rozwój osobisty są ściśle powiązane z tym doświadczeniem. I co najważniejsze, jak można odwrócić tę sytuację. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, zrozumiesz coś bardzo ważnego. Nie jesteś skazany na życie w niedostatku. Trudności te mogą okazać się kluczem do przebudzenia twojej prawdziwej mocy. To nie jest po prostu kolejna opowieść o tym, jak przyciągnąć obfitość. To podróż do sedna twojej tożsamości i dowiedz się, jak wykorzystać tę esencję, aby prawdziwie i głęboko odmienić swoje życie. Ale zanim przejdziemy do konkretów, pozwólcie, że cofnę się do momentu, który prawdopodobnie jest wam znany. Był cichy świt. Pełnia księżyca słabo oświetlała mały pokój Andrei, kobiety, która zawsze czuła w sobie szczególną więź z czymś większym, z czymś, czego nie potrafiła opisać słowami. Otoczona poradnikami, porozrzucanymi notatkami i niedopitą filiżanką zimnej herbaty, Andrea wpatrywała się w swoje konto bankowe na komputerze. Saldo było bliskie zeru, a ból w klatce piersiowej mieszał się z frustracją. Ciężko pracował, starał się robić właściwe rzeczy, medytował, wizualizował i praktykował wdzięczność. Dlaczego więc cały czas miałam wrażenie, że płynę pod prąd? Dlaczego pieniądze zawsze wydawały mi się problemem, gdy obserwowałam ludzi mniej świadomych, mniej zaangażowanych w swój rozwój, żyjących wygodnie, a nawet w dostatku? Tej nocy Andrea nie mogła powstrzymać łez. Czy to test? Czy wszechświat stawia mi przeszkody, żeby mnie wzmocnić? A może robię coś źle? Zastanawiał się. Myślami wróciła myślami do dzieciństwa i przypomniała sobie, że zawsze czuła się inna, jakby była przeznaczona do czegoś wyjątkowego. Ale teraz to poczucie celu zderzyło się z trudną rzeczywistością niezapłaconych rachunków. Kiedy wpatrywała się w sufit, wyczerpana, ale niezdolna do snu, Andrea poczuła iskrę, szept w sobie.
To wszystko ma jakiś cel, ale ty jeszcze go nie widzisz. Jesteś kształtowana do czegoś większego. Odpowiedzi, których szukasz, nie znajdują się w świecie zewnętrznym, ale w tobie. Ten moment jasności nie przyniósł natychmiastowych rozwiązań, ale w jej umyśle pojawił się iskra. Andrea postanowiła, że bez względu na wszystko nie podda się. Tej nocy rozpoczął się dla niego zupełnie nowy etap. Etap, w którym zaczął kwestionować swoje przekonania na temat pieniędzy, wartości i swojej roli we wszechświecie. Podróż, która choć pełna wyzwań, otworzy mu drzwi do głębszego zrozumienia jego prawdziwej natury. Jednakże Andrea nie wiedziała wówczas i wielu wybranych również nie rozumie, że te trudności nie są karą ani oznaką porażki. Są częścią procesu transformacyjnego. I tu właśnie zaczyna się właściwy temat tego filmu. Przyjrzyjmy się bliżej źródłom tych doświadczeń i temu, jak możesz przekształcić je w klucz do swojej wolności. Jesteś gotowy się dowiedzieć? Chodźmy tam. Dlaczego wybrani borykają się z trudnościami finansowymi? Czy to po prostu pech? Kara boska? Nic nie może być dalsze od prawdy. Aby to zrozumieć, musimy najpierw zrozumieć, co znaczy być wybranym. Wybrany nie jest kimś lepszym czy przewyższającym innych. To ktoś z głębokim celem, ktoś, kogo przeznaczeniem jest niesienie światła, zapoczątkowanie zmiany, przełamanie starych wzorców i stworzenie czegoś nowego. Ale ta droga nie jest łatwa, bo wiąże się z transformacją, a transformacja zawsze zaczyna się od chaosu, od dyskomfortu. Pieniądze, ta potężna, choć niezrozumiana energia, odgrywa w tej podróży kluczową rolę. Trudności finansowe są odzwierciedleniem przekonań, jakie odziedziczyliśmy i pielęgnowaliśmy na temat naszej wartości, zasługiwania i dostatku. I tu pojawia się sedno sprawy. Nie są to po prostu liczby na koncie bankowym. Są lustrem twojego wewnętrznego świata. Wybrani zazwyczaj mają duszę obciążoną przeszłymi doświadczeniami, wzorcami przodków i zbiorowości, które wymagają uzdrowienia. Wielu z nas nosi w sobie głęboko zakorzenione idee, takie jak pieniądze są brudne, nie mogę być jednocześnie duchowy i bogaty, lub nawet cierpienie jest jedyną drogą do osiągnięcia oświecenia. Te przekonania są głęboko zakorzenione w naszej podświadomości i choć nie zdajemy sobie z tego sprawy, działają jak bariery uniemożliwiające nam otwarcie się na prawdziwą obfitość.
Ale jest pewien haczyk. Nie jesteś stworzony do życia w niedostatku. Testy te mają na celu skłonić cię do zadawania pytań, przełamywania ograniczających przekonań i dostosowania twojego stosunku do pieniędzy do twojego wyższego celu. Ponieważ jak wszystko we wszechświecie, pieniądze są energią. Jest to narzędzie, refleksja, a nie cel sam w sobie. A dla wybranych lekcja ta nie polega na bezsensownym gromadzeniu bogactwa, lecz na nauce jego urzeczywistniania w równowadze, miłości i połączeniu ze swoją istotą. Zadałbym ci pytanie, ile razy odmówiłeś sobie czegoś, czego naprawdę chciałeś, bo czułeś, że na to nie zasługujesz? Ile razy powiedziałeś, nie stać mnie na to, zamiast zapytać siebie, jak mnie na to stać? Za każdym razem, gdy to robisz, wzmacniasz cykl braku, schemat, który sprawia, że tkwisz w przekonaniu, że pieniądze są poza twoim zasięgiem. Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości nie karze. Stawia przed nami wyzwania, dzięki którym możemy się rozwijać. Jeśli więc zmagasz się z trudnościami finansowymi, zadaj sobie pytanie, jaką lekcję mogę z tego wyciągnąć? Jakie przekonania na temat pieniędzy powinienem zmienić? Obfitość zaczyna się wtedy, gdy zrozumiesz, że nie chodzi tylko o pieniądze, ale o twój związek z energią przyjmowania. I tu właśnie wielu wybranych popełnia błąd już na początku. Nie wiedzą, jak przyjmować. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do dawania, troszczenia się o innych, stawiania swojego celu ponad własnymi potrzebami, że zapominamy, że zasługujemy na równe otrzymywanie. Otrzymywanie nie jest egoizmem, jest równowagą. Kiedy to zrozumiesz, uświadomisz sobie, że nie musisz wybierać między byciem duchowym a byciem zamożnym. Obydwa aspekty mogą współistnieć, bo pieniądze nie korumpują. Co to jest? Odłączenie od twojego celu. Jeśli używasz bogactwa do rozprzestrzeniania swojego światła, do wypełniania swojej misji, wtedy pieniądze stają się boskim narzędziem. Następnym krokiem jest wyrównanie energii. Jeśli pieniądze są energią, musisz zharmonizować swoje wibracje z obfitością. Chodzi o zmianę sposobu mówienia, myślenia i odczuwania w kontekście pieniędzy. Za każdym razem, gdy mówisz „nigdy nie mam dość”, wzmacniasz tę rzeczywistość. Ale jeśli zaczniesz być wdzięczny za to, co już masz, nawet jeśli to niewiele, stworzysz przestrzeń na więcej.
Wdzięczność, poczucie własnej wartości oraz świadome działanie to trzy klucze do odblokowania swojej obfitości. I nie zapomnij o czymś bardzo ważnym. Działaj z wiarą, a nie ze strachu. Często wybrani mają niesamowite pomysły i projekty, które mogą zmienić czyjeś życie, ale zwlekają, bo czują, że potrzebują środków, zanim zdążą zacząć. Ale sekret jest taki: wszechświat reaguje na ruch, a nie czeka. Zrób krok, nawet mały, i zaufaj, że zasoby przyjdą, gdy ich będziesz potrzebować. Teraz twoja kolej. Wszystko, czego potrzebujesz, aby zmienić swoje podejście do pieniędzy, jest już w tobie. Trudności finansowe nie są wyrokiem, są zaproszeniem do rozwoju, uzdrowienia, uwolnienia się od schematów, które już ci nie służą i odkrycia swojej prawdziwej mocy jako twórcy swojej rzeczywistości. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie przypadek. Wszechświat przekazuje ci tę wiadomość, ponieważ jesteś gotowy na podjęcie następnego kroku. Więc chcę was o coś zapytać. Zastanówcie się nad tym, o czym rozmawialiśmy i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Które przekonania na temat pieniędzy twoim zdaniem powinieneś zmienić? Jaką lekcję przekazuje ci teraz wszechświat? Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, zasubskrybuj kanał. To dopiero początek drogi pełnej rozwoju i transformacji. Razem możemy stworzyć społeczność wybranych osób, które rozumieją, że prawdziwe bogactwo zmienia nie tylko ich życie, ale także świat wokół nich. Pamiętaj, że nie jesteś tu bez powodu. Próby, którym stawiasz czoła, nie są przeszkodami, są krokami w kierunku twojej wielkości. Teraz jest twój czas, żeby zabłysnąć. Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratuluję. Jesteś jedną z niewielu osób, które potrafią skupić na sobie tak dużą uwagę. Żeby dać mi znać, że dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu „nie śpię”, a ja osobiście przywitam cię w komentarzu. Do zobaczenia następnym razem.